Jakie zbliżają się święta?
Zbliżają się święta Wielkanocy.
Super. A co podczas tych świąt się robi?
Się mama.
No, słucham?
I je, robi się, że przychodzi zajączek.
No właśnie. A czy ktoś z was widział takiego zająca? Proszę.
Ja jak przyjeżdżam pieszołem, to zawsze jeden przebiegł przez ulicę.
I jeszcze tak jechałem jeden raz, to widziałem zająca wolnego, który biegnął po chodniku.
Mhm. A co ten zając, który teraz y, przed świętami przychodzi, co on przynosi? To proszę.
On, on przynosi nam małe, takie małe prezenciki.
Mm.
Cukierki albo takie małe drobiazgi.
Mhm. Zgadza się. A czy kiedyś do was taki zając nie przyszedł? Zapomniał o was? Czy zawsze przychodzi?
Nie.
Zawsze. A kiedy?
Zawsze przychodzi.
Mhm. A kiedy może nie przyjść? Słucham?
Jak dzieci są niegrzeczne.
No właśnie. Czy wiecie, co to są pisanki?
Pisanki to jest takie jajko, co się maluje i ma taki, takie znaczki.
Cieszę mama.
Mhm. I czym można je malować, te znaczki? Proszę.
Pisakami.
Flamastrami.
Mhm. Jest taki dzień, kiedy dzieci z rodzicami też idą z koszyczkiem do kościoła. I jak ten dzień się nazywa?
To się idzie z koszykiem do kościoła, żeby poświęcić jedzenie.
I co w tym koszyczku może się znajdować? Proszę.
Może się w tym koszyczku znajdować baranek z masła albo z cukru.
No właśnie.
Może tam być kiełbasa albo szynka.
Tak, jest taki też dzień, jedyny chyba w ciągu roku, kiedy można
Mama.
oblewać się wodą.
Ten dzień się nazywa lany poniedziałek.
Właśnie. I wtedy możemy się polewać wodą, tak? A można tak mocno, czy tylko tak troszeczkę?
Troszeczkę.
Niedawno skończyła się pewna pora roku i przyszła...
Wiosna.
Przyszła wiosna, właśnie. A w jaki sposób wita się wiosnę? Mhm.
Że, i, mama. Że są gaiki i jak ktoś robi marzenne zimę.
Mhm. I co z tą marzanną można zrobić?
Spalić albo wrzucić do rzeki.
Super. Mhm. A jaką porę roku lubicie bardziej?
La.
A kto lubi inną porę roku niż lato?
Zimę.
Czemu zimę?
No bo są ferie. I jeszcze można lepić bałwana.
Porę.
Ja lubię lato i zimę.
O zajączku.
Szaraczek zając szybki, co Wielkanoc, długie uszka, uszka, Miał i koszyczek pełen jaj. Długie uszka, uszka miał i koszyczek pełen jaj. Spytał, gdzie jest kurka, co ma złote piórka, i poprosił: kurko ma, daj mi jajka, jajka dwa. I poprosił: kurko ma, daj mi jajka, jajka dwa. Kurka pomyślała i tak powiedziała: nie dam jajek, nie dam ci, bo kurczaczków braknie mi. Nie dam jajek, nie dam ci, bo kurczaczków braknie mi.